Sprawa Kronospanu została podjęta przez prokuraturę. Prokuratura Krajowa zbadała tę sprawę i stwierdziła, że postępowanie zostało umorzone przedwcześnie. Nie wykonano szeregu ważnych czynności dowodowych, nie przesłuchano szeregu świadków, nie przeprowadzono przede wszystkim opinii biegłego w tej sprawie. Postępowanie prowadzone jest o zatrucie środowiska, jaka skala jest tego zatrucia, to, to ustali biegły, to ustali prokuratura.
Ale te nowoczesne technologie, inwestycje to nie jest tak, że chcemy za wszelką cenę. Tą ceną, która jest granicą, którą nie chcemy płacić, jest odpowiedni standard i jakość tych technologii, które gwarantują, że są one bezpieczne dla otoczenia, bezpieczne dla ludzi, bezpieczne dla środowiska.
Także ta sprawa została podjęta, prokuratura będzie ją prowadzić, a oprócz tego jest wiele innych bardzo ważnych rozwiązań systemowych, które wprowadza ustawa przygotowana u nas w Ministerstwie Sprawiedliwości, ustawa o odpowiedzialności podmiotów zbiorowych za czyny zagrożone pod groźbą kary, ustawa, która, której oczekuje nasze społeczeństwo, oczekują mieszkańcy, ustawa, która ma rozwiązywać te problemy kompleksowo, ustawa, która przewiduje do trzydziestu milionów złotych kary za tego rodzaju zachowania i przede wszystkim ustawa, która wreszcie kończy z fikcją, jaką mamy miejsce obecnie. Od dwa tysiące drugiego roku jedynie sześćdziesiąt sześć wyroków zapadło na podstawie ustawy dotychczasowej, która była pisana na kolanie pod presją szybkiego wejścia do Unii Europejskiej. Ustawa, która jest bublem prawnym, nie ma co się oszukiwać, dwanaście tysięcy złotych, najwyższa kara orzeczona przez te szesnaście lat.